Pamiętam chwilę, w której po raz pierwszy zdałem sobie sprawę, że coś jest nie tak. To był sposób, w jaki weszła do domu, wlokąc nogami, jakby niosła niewidzialny ciężar. Źle się czuję, wymamrotała, rzucając torebkę na kuchenny blat i idąc prosto na kanapę. Jej twarz była blada, a usta ściśnięte w ciasny, prawie wyćwiczony uśmiech. Chciałem to zbyć jako zmęczenie, ale wnętrzności mi się skręciły w sposób, jakiego wcześniej nie czułem. Coś w jej oczach nie było tylko chorobą. To był strach albo może wina. Poprosiłem ją, żeby usiadła, nalałem szklankę wody i próbowałem małej rozmowy. Ostatnio dużo wracasz późno do domu, powiedziałem, ostrożnie, żeby głos nie zdradził podejrzeń. Wzruszyła ramionami, unikała mojego wzroku. Tylko praca. Jestem zmęczona, powiedziała cicho. Ale nawet gdy słowa opuszczały jej usta, czułem, jak odległość między nami rośnie. Nie mogłem tego ignorować. Tej nocy nie mogłem spać. Wpatrywałem się w sufit, podczas gdy ona zasnęła. Każdy śmiech, który dzieliła ze mną przez ostatnie 6 miesięcy, odtwarzał się w mojej głowie. Każdy teraz przesiąknięty zdradą. Myślałem o nocach, gdy nie spałem, trzymając ją, gdy płakała. O porankach, które mieliśmy razem. O sposobie, w jaki wyobrażaliśmy sobie naszą przyszłość. A teraz wszystko to czuło się jak kłamstwo. Konfrontacja nie przyszła łatwo. Czekałem na odpowiedni moment, choć wiedziałem, że takiego nie ma. W końcu, po szczególnie cichym wieczorze, gdy Anna uśpiła dziecko, podszedłem do niej. Jej twarz rozjaśniła się miękkim uśmiechem, gdy mnie zobaczyła nieświadoma, ufna. Chciałem jej nienawidzić w tej chwili, ale było też to nie do zniesienia przyciąganie kobiety, którą kochałem od lat. Wiem, powiedziałem cicho, moje słowa ciężkie od oskarżenia. Anna zamarła. Jej ręce lekko drżały, gdy położyła je na biodrach. Wiesz o czym? Zapytała, zbyt spokojnie. Spokojnie w sposób, który sprawił, że byłem pewien, iż przećwiczyła tę rozmowę w głowie 100 razy. Wziąłem głęboki oddech. Wiem o nim. Wiadomości, spotkania, późne noce. Nie kłam. Jej usta się rozchyliły, jakby szukała słów, które nie przychodziły. Jej cisza ciąć głębiej niż jakiekolwiek wyznanie. Nie chciałam, żebyś dowiedział się w ten sposób, powiedziała w końcu, głosie załamujący. Nie chciałam. Nie wiedziałam, jak ci powiedzieć. Jak długo? Zapytałem, gardło ściśnięte, ręce drżące. Jej wzrok opadł. 3 miesiące, może trochę dłużej. 3 miesiące. 3 miesiące. Podczas gdy myślałem, że budujemy życie razem, podczas gdy trzymałem ją przez poporodowe noce, podczas gdy śmialiśmy się z głupich rzeczy, podczas gdy wierzyłem w każdą obietnicę, którą szeptaliśmy w ciemności. 3 miesiące zdrady ukrytej za kruchym uśmiechem. Dlaczego?
Zapytałem, głos ledwie powyżej szeptu. Dlaczego zrobiłaś to nam? Ja czułam się zagubiona, powiedziała, łzy teraz spływały, plamiąc jej policzki. Po dziecku nie wiedziałam już, kim jestem. Popełniłam błąd. Przykro mi, kropka. Przykro mi. Roześmiałem się gorzko. Czy wiesz, co to słowo w ogóle znaczy teraz? Kłótnia rozkręciła się stąd. Nasze słowa ostre, tnące, każde objawienie gorsze od poprzedniego, wymieniano imiona, miejsca, tajemnice. Jak przekonała siebie, że to tylko emocjonalna rzecz, że to nie ma znaczenia, że nie zauważę. A ja zauważałem, zauważałem każde subtelne zmiany w jej spojrzeniu, każde wahanie, gdy mówiła, każdą późną wiadomość, którą zbywałem jako pracę, zauważałem chłód, który zaczął wkradać się w jej dotyk miesiące zanim miałem jakiekolwiek pojęcie. A teraz miałem dowód. Wszystkie wątpliwości, wszystkie podejrzenia nie były tylko Poczułem, jak coś we mnie pęka tej nocy. Pęknięcie, które nigdy w pełni się nie zagoi. Ale była też dziwna jasność. Zrozumiałem, że nie mogę zostać. Nie dla dziecka, nie dla mnie. Nie mogłem pozwolić, żeby jej zdrada definiowała resztę naszego życia. Cień na każdą pamięć, każdy śmiech, każdą bajkę na dobranoc. Nie mogłem żyć w domu, w którym zaufanie zostało unicestwione. Dni, które nastąpiły, były mgłą pakowania, cichych telefonów i łzawych wyjaśnień rodzinie i przyjaciołom. Nasza córka stała się kotwicą w burzy. Jej niewinność przypomnieniem, że życie toczy się dalej, nawet gdy serca są rozbite. Wyprowadziłem się do małego mieszkania, tymczasowego miejsca wypełnionego echami mojego starego życia. Każdy przedmiot, który rozpakowywałem, każde zdjęcie, które ostrożnie stawiałem, czuło się jak odzyskanie kawałka siebie z ruin miłości, która mnie zdradziła. I przez to wszystko zrozumiałem, że uzdrowienie nie polega na zapominaniu. Polega na wybieraniu siebie, na wycinaniu nowej ścieżki z ruin. Nie rozmawiałem dużo z Anną od tamtego dnia. Każda wiadomość jest starannie odmierzona. Każda interakcja minimalna. Miłość, którą kiedyś miałem, nie zniknęła. Przekształciła się w cichy smutek. Wspomnienie tego, co mogło być. Stemperowane wiedzą, że niektóre rany są zbyt głębokie, żeby je ignorować. Czasem późno w nocy leżę bezsennie, słuchając pomruku miasta za oknem. Myślę o przebaczeniu, o zaufaniu, o kruchej naturze miłości. I czasem, tylko czasem, pozwalam sobie wyobrazić przyszłość, w której złamane serce mnie nie definiuje, w której zdrada staje się lekcją, nie wyrokiem dożywocia. Ale nigdy nie zapomnę zimnych słów, które to wszystko zaczęły. Musimy porozmawiać. To nie może czekać. Te słowa, wypowiedziane tak niedbale przez przyjaciela, otworzyły drzwi, których żałuję, że nigdy nie znalazłem.
Były iskrą, która spaliła świat, który zbudowałem własnymi rękami. A jednak jako z popiołów tego świata uczę się znowu oddychać, znowu mieć nadzieję, znowu żyć. Pomóż mi osiągnąć 5K subskrybentów. Ból wciąż jest, tak, ale jest też odporność. I może, tylko może, pewnego dnia zdrada będzie wspomnieniem zmiękczonym przez czas. Przypomnieniem, że nawet w złamaniu serca możemy znaleźć odwagę, żeby odbudować.